Co dziś dobrego, czyli rzecz do codziennego słuchania. Audycja eksperymentalna numer 7. Dzień dobry, namaste, cześć, dobre dusze rodzaju żeńskiego, męskiego i dziecięcego. Gdybyśmy byli w radiu, to powiedzielibyśmy, mamy dziś dzień taki i taki, słońce wstało o tej i o tej, zajdzie w ten czas, kiedy ma zajść, imieniny obchodzą ci, którzy obchodzą, a to jest audycja o tym, czego nauczyli mnie Bruce Lee i Syzyf, jeśli chodzi o podejmowanie decyzji. Dlaczego audycja? Wszyscy robią podcasty, ja będę sobie robił audycję. Podcast to coś poważnego, na słuchanie czego trzeba poświęcić wiele czasu, a ja chcę, żebyście mieli coś, co możecie posłuchać jadąc do pracy, pijąc poranną kawę, wracając z pracy albo wypijając wieczorny kieliszek wina albo popołudniową filiżankę herbaty. Zanim o podejmowaniu decyzji, zapraszam do zasubskrybowania tego kanału. Kliknijcie znaczek subskrybuj, kliknijcie dzwoneczek, który tam jest. Wówczas nie umknie wam nic z tego, co staram się tutaj codziennie opowiadać. Nowy film codziennie o godzinie 6:15 rano. Sami decydujecie, czy to będzie audycja poranna, popołudniowa czy wieczorna. Można je słuchać przez cały dzień, a nawet kolejnego dnia, a nawet przez kolejne dni, tygodnie i miesiące. Okej, temat dzisiejszego spotkania: decyzje, decyzje, decyzje. Mam takich swoich dwóch nauczycieli tego, jak decyzje podejmować. Za chwilę o nich powiem. Pamiętacie pewnie taką modlitwę bardzo znaną ze spotkań anonimowych alkoholików. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić, i mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego. I to leży u podstaw tego mojego systemu, sposobu podejmowania decyzji. Ponoć ta modlitwa o pogodę ducha, bo tak jest zatytułowana, została napisana przez Reinholda Niebuhra, amerykańskiego pastora, i była odmawiana na zakończenie prowadzonych przez niego nabożeństw. Rozeszła się po świecie wraz z wiernymi, którzy uczestniczyli w tych modłach. Legenda głosi, że wersja stosowana na mitingach anonimowych alkoholików została znaleziona w gazecie w dziale z nekrologami. Cóż, można się natknąć na nią rzeczywiście w różnych miejscach, jak się okazuje, również w dziale z nekrologami można znaleźć takie inspirujące myśli. Jak podejmuję decyzje, szczególnie w bardzo trudnych czy kluczowych dla mnie sytuacjach? Sprowadza się to w życiu prywatnym, w życiu zawodowym i najkrócej rzecz ujmując, niezależnie od tego, jak to paradoksalnie brzmi, ta metoda polega na niepodejmowaniu decyzji.
Już wyjaśniam. Pamiętacie pewnie te filmy z Bruce'em Lee. Chyba w każdym z nich jest taka scena, w której on już po rozłożeniu kilkudziesięciu przeciwników, którzy atakowali go z każdej możliwej strony i każdą możliwą bronią, on oczywiście przede wszystkim nunchaku, ale również różnymi innymi technikami się z nimi rozprawiał. I będąc ciągle w środku potyczki, w momencie, kiedy oni już leżeli pokotem obok niego, on siadał spokojnie po turecku, brał głęboki oddech i czekał na to, co nadejdzie. Bardzo podobnie próbuję się zachowywać w momencie, kiedy mam do podjęcia trudną czy ważną, mającą znaczny ciężar decyzję. Staram się zrobić wszystko, co się w danej sprawie da zrobić, tak na logikę biorąc, a następnie czekam spokojnie na to, co będzie się działo dalej. Staram się nie naciskać na rozwiązanie, na rezultat, nawet jeśli któryś z nich uważam za optymalne dla siebie, uważam za lepsze, uważam za najlepsze. Tak naprawdę w tej chwili, kiedy zrobię już wszystko, co uważam, że mogę zrobić, żeby podprowadzić świat do tego, żeby ta decyzja była podjęta, robię i zostaje mi tak naprawdę jedyna kwestia, nad którą pracuję w tym stanie oczekiwania, to jest kwestia akceptacji rezultatu, który nadejdzie. Gotowość na niego, jakikolwiek by nie był. I to jest właśnie ten moment, w którym przydaje się modlitwa o pogodę ducha. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić i mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego. To jest właśnie ten moment oczekiwania i poszukiwania mądrości. I rzeczywiście w wielu sytuacjach się to sprawdziło. Wiele można by tutaj mnożyć przykładów. Miałem taką sprawę sądową, która się ciągnęła przez wiele lat, gdzie się spierałem o prawo najmu do pewnego lokalu i jak patrzę na tą sprawę, która się ciągnęła dobre 5-6 lat, to tak naprawdę cały ten proces miał mnie nauczyć właśnie dojścia do tego punktu, w którym należy zaakceptować rezultat, niezależnie od tego, jaki on by był. W momencie, kiedy tej akceptacji dokonałem, kiedy to przepracowałem w sobie, tak akurat szczęśliwie się złożyło, że ta sprawa się rozstrzygnęła na moją korzyść, chociaż wszyscy dookoła mówili, że nie ma takiej możliwości. Potem wszyscy się dziwili, że tak się wydarzyło. A ja w pewnym sensie znałem tajemnicę tego całego procesu, bo otworzyły się drzwi do takiego rozstrzygnięcia w momencie, kiedy ja zaakceptowałem, że fakt, że ono będzie albo po mojej myśli, albo nie po mojej myśli i się z tym pogodzę, a właściwie godzę się już, zanim to rozstrzygnięcie nastąpiło. Oczywiście to nie wyłącza tej pracy, tego przygotowania się do tego momentu, doprowadzenia do tego momentu, kiedy ta decyzja może zostać już w pewnym sensie bez naszego udziału podjęta. Trochę to widzę jak robotę tego mitycznego Syzyfa i dlatego on jest drugą postacią obok Bruce'a Lee, którego tutaj przytaczam. Wyobrażam sobie to, że jakimś sposobem ten głaz, który tam uparcie wtaczał na górę, udałoby mu się w końcu wtoczyć, zostawiłby go na górze i zaczekał spokojnie, czy ten głaz stoczy się z powrotem w dół, czy też w końcu przejdzie przez ten szczyt i potoczy się w drugą stronę. Ciekaw jestem, czy kiedyś Syzyfowi udało się wtoczyć głaz na samą górę, ale trochę tak patrzę na to swoje działanie. Wtaczam ten głaz na górę, do tego miejsca, w którym on się chyboce, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo i czekam na to, w którą stronę się potoczy, wiedząc, że być może w jakimś dłuższym horyzoncie czasowym, w jakimś dłuższym planie coś, co wydaje mi się być rozwiązaniem nie po mojej myśli, okaże się dobrym pomysłem. Mam kolejne takie doświadczenie. Kiedyś byłem bardzo blisko z kolei sprzedaży nieruchomości. Bardzo już byłem nastawiony na to, że ona zostanie sprzedana. Był nabywca, nawet byliśmy umówieni do notariusza, który miał tą całą transakcję przeprowadzić i dosłownie na 2 dni przed tym spotkaniem u notariusza okazało się, że tej osobie odmówiono kredytu, ona nie mogła podejść do tego zakupu. Nieruchomość została w moich rękach, została w rodzinie i jak patrzę na to z perspektywy lat, to była jedna z najlepszych rzeczy, która mogła się wydarzyć i procentuje do dziś. Zatem robię wszystko, co powinienem, tak żebym nie mógł sobie zarzucić ignorancji, lenistwa, tego, że coś zaniedbałem czy olałem, mówiąc językiem popularnym. Sprawdzam wszystkie wątki, odbywam wszystkie konieczne rozmowy, przygotowuję wszelkie działania, plany, dokumenty, a kiedy już wtoczę ten kamień na szczyt, jak ten Syzyf, to trochę jak Bruce Lee siadam w spokoju i patrzę, w którą stronę zacznie spadać.
Czas w 99, a może 99,9% przypadków pokazuje, że potoczył się we właściwą stronę. Ciekaw jestem, jak jest z podejmowaniem decyzji, ważnych decyzji u Was. Napiszcie o tym w komentarzach, porozmawiajmy na ten temat. Ja dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Przypominam, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie subskrybuj, kliknijcie dzwoneczek, będziemy w kontakcie. Zapraszam Was do subskrybowania Spokojnego Listu, mojego newslettera, który w każdą sobotę o godzinie 8:15 ląduje w Waszej skrzynce mailowej. To mniej więcej 5 minut lektury. Ci, którzy czytają, mówią, że warto. Zapiszcie się, bo chyba rzeczywiście warto. No i na koniec, jeśli szukacie pomysłu na jakieś docenienie, podkreślenie tego, co znajdujecie na moich social mediach, jeśli coś do Was zagadało, zarezonowało, coś Was poruszyło, coś było dla Was ważną lekcją, to możecie wyrazić swoją wdzięczność, tak jak to robicie w komentarzach, w prywatnych wiadomościach, w lajkach, w udostępnieniach, ale również stawiając autorowi, takiemu jak ja, wirtualną kawę. Link do miejsca, przez które tą wirtualną kawę można postawić, znajdziecie również w opisie tego filmu. Środki, które w ten sposób do mnie wpływają, przeznaczane są w całości na rozwój tego, co robię w internecie. Bardzo Wam dziękuję. To było o decyzjach i o niestandardowej formie podejmowania tych decyzji. Co dziś dobrego? Rzecz do codziennego słuchania, audycja eksperymentalna numer 7. Do zobaczenia i do usłyszenia. Zachwyćcie się życiem, odetchnijcie spokojem, poczujcie, jak to działa i podajcie dalej, ktoś może tego potrzebować.